Witam na konferencji prasowej. Igor Jovović, Thomas Kelati są naszymi gośćmi. Coach, your opinion about the game?
Good game. It's important for us that we open the series with, with uh, lead, and we have now one zero. We played in the first half, let's say, perfect basketball. We really were aggressive uh, in, in both ends, do the things what we wanted to do, except this ten minutes in the third quarter. I think that overall we, we did what we, what we need against team who never give up, who is very uh, talented offensively, who is playing different, different things. But uh, we have to analyze the third quarter, especially from the, from the mental point of view. I think that we underestimate uh, uh, the things what can happen, and we give them the hope. They hit a couple of threes over our, our hand, start to believe, and we make, make the game without reason uh, more difficult than, than it should be. But overall, uh, we did what, what, what is necessary. We have now one zero.
Dobry mecz. Dla nas było ważne, żeby otworzyć tę serię od zwycięstwa. W pierwszej połowie graliśmy praktycznie perfekcyjną koszykówkę, wszystko nam wychodziło. Ta trzecia kwarta to moment, w którym pozwoliliśmy gościom, którzy przez ani przez moment w tym meczu nie poddali się, pozwoliliśmy im uwierzyć w to, że mogą z nami nawiązać walkę. Trochę tą trzecią kwartę przespaliśmy, zlekceważyliśmy i musimy wrócić, przeanalizować, co zrobiliśmy w niej źle. Cieszę się jednak, że udało nam się odnieść zwycięstwo. Thomas, your opinion?
I agree with Coach. Um, the energy and the approach tonight was good. Uh, we executed on offense and we made them make difficult shots on, on, on defense. So we did what we wanted to do, but um, you can't relax, especially at this level, especially in the playoffs, because you allow a team to get comfortable. Um, anything's possible, and they change the game. So you gotta give them a credit. They, they came back, they fought hard, but um, it's, it's a, it's a, it's a lesson to be learned from. And I think that if we continue along this route and try to improve and play more of a consistent forty-minute game, we'll, uh, we'll definitely improve and be better.
Zgadzam się z tym, co powiedział trener. Dobra energia, dobrze egzekwowaliśmy w ataku, dobrze broniliśmy. Poza oczywiście tą trzecią kwartą, wtedy daliśmy gościom trochę uwierzyć i nie powinniśmy tego robić w serii, bo e, oni zmienili swoją grę po przerwie i, i, i zagrali bardzo dobrze, ale koniec końców cieszę się ze zwycięstwa. Czy są pytania?
One question about this third quarter, because you said your players underestimated maybe opponents, but tactically something different. Did you, did you see something different?
No, everything was same, but you saw uh, first how we, how we opened, they, they missed the shot. We grabbed the ball with Bestia under the basket, and Sam De Leon uh, took the ball over his hand and finished. Then one on one, shoot over, over our hand, hand without uh, uh, aggressiveness, and we know that, that Melvin can, or this De Leon can, and you give them two, three shots like, like, like that, even to not, to not make one strong foul at the beginning, then they start to, to believe. On the other hand, layup Planinic, uh, layup uh, Bestia, layup Šakić in the fast break, and this is how the games, game goes. But you have to control the game with, with defensive end. And we allow them in the third quarter Uh, I don't know, from twenty-seven they finish they finish with with uh, thirty-six points third quarter. What to analyze? thirty-six points they score in in one quarter, thirty-four uh, in the whole uh, full card. Tactic? No tactic. I didn't see any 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 kind of things.
Gratulacje zespołu Zielonej Góry. Otwarcie jeden zero, dla nas to jest zero jeden. W klasie do trzech zwycięstw. My musimy, myślę, że to pokazaliśmy, że, że jesteśmy gotowi do gry w play-offach. Jak mówiłem, jeszcze raz gratulacje, pierwszy mecz. Trzeba wyciągnąć wnioski. Musimy zrobić wszystko to, na co nas stać, żeby, żeby y, y, zniwelować te wszystkie przewagi, które zespół Stelmetu ma i, i tyle. Tyle z mojej strony.
Jakub Kobel, twoja opinia?
Przede wszystkim gratulacje do zespołu z Zielonej Góry. Zagrali dużo lepiej od nas pierwszą połowę. Myślę, że chcemy o niej jak najszybciej zapomnieć. W drugiej połowie pokazaliśmy charakter, że potrafimy się postawić i po to tutaj przyjechaliśmy. Mam nadzieję, że kolejny mecz to będzie tylko wyciąganie wniosków i odrabianie strat i po prostu zagranie lepszej pierwszej połowy, potem drugiej i miejmy nadzieję zwycięstwo.
Dziękuję. Czy są pytania?
Może można prosić o y, przeanalizowanie z pańskiego punktu widzenia trzeciej kwarty w takim razie, gdzie wszystkie straty odrobiliście?
Znaczy, musimy walczyć. No. W pierwszej połowie nie walczyliśmy. W pierwszej połowie e, wszystko to, e, wszystkie te przewagi, które Stelmet ma nad nami, e, po prostu wykorzystał bez, e, bez żadnej próby e, reakcji z naszej strony. W trzeciej kwarcie, nie tylko w trzeciej kwarcie, nawet już w czwartej kwarcie. E, Wiele, wiele rzeczy Stelmetowi przychodziło dużo trudniej. Wiadomo, sytuacja była taka, że, że w momencie, kiedy gra, że, że praktycznie był remis, straciliśmy, traciliśmy tylko jeden punkt. Bardzo ważny rzut trafił Starks, no ale to jest taki zawodnik, niby dziesięć punktów, a wszystkie punkty w ważnych momentach i to przy dobrej obronie Wojciechowskiego. Zacieciliśmy dużo bardziej środek, dostaliśmy trójki z otwartej pozycji i to jest rzecz, która jest jakby akceptowana przez nas i zrozumiała. Nie jesteśmy w stanie ustać całkowicie jeden na jeden na wszystkich pozycjach. Musimy szukać różnych sposobów na to, żeby te, tak jak powiedziałem, przewagi Stelmetu zniwelować i to było widać w trzeciej kwarcie i w czwartej, że, że stać nas na to.